Roadie, go tell Aunt Rhody, go tell Aunt Rhody that everybody's.
Tu mówi Warszawa. Warszawa wzywa wszystkie wolne narody. Jest 37. dzień powstania. Chociaż stawiamy silny opór, ogromne połacie miasta zostały zniszczone. Dzisiaj niemieckie samoloty zrzucały ulotki z ostrzeżeniem, że jeśli się nie poddamy, natychmiast zrównają miasto z ziemią. Cóż, mimo ciężkich strat i świadomości, że nie będzie pomocy, ludzie bardziej niż kiedykolwiek zdeterminowani są, by walczyć do ostatniej kropli krwi. Tu mówi Warszawa!
Wszyscy żyjecie?
Tak. Tak. Co to było do diabła?
Jakiś niewybuch. Widać, że Bóg nad nami czuwa.
Powstańcy odbijają dziś budynek pasty. Musimy do nich dołączyć, ale najpierw przetrzepiemy hitlerowcom tyłki. Chwytaj za butelkę zapalającą.
No tak. Miło, że potrzebne nam części otoczone są przez hitlerowców.
No i widzicie. Budynek pasty to jest taka ciekawostka, że mamy... że to też...
Ukryj się tam! Zrób dobry użytek z butelek! Z drogi!
Że przechodził to też smutny.
Z drogi! Uwaga na benzynę! Nie zamoczyć się!
Uważaj, butelka! Niech lecą! Strzelajcie do nich ze wszystkich luf!
Uważajcie, nie bądźcie łatwym celem!
I go spaliłem. Ze wstydu.
Nie.
Okej. Leży. Kurde, ja przez te płomienie nic nie widzę. Dobra. Trochę się schowajmy. Dobra. Cel jak baba nawet.
Płońcie, faszyści! Uciekajcie, wy tchórze! Uciekają! Ale miejcie oczy otwarte i strzelajcie do każdego marudera! Hawkins, chodź! Musimy odszukać oficera dowodzącego operacją! Hawkins, do mnie!
Nie było to trudne.
Za mną!
No. Klaudia ma trochę tego. Jest po świeżo po DBD, więc może być ciężko.
Tego się nie
Kozera, druhu! Teraz na pewno damy faszystom popalić! Łukasz, gdzie znajdę twojego dowódcę?
Chodź. Leliwa jest na drugim piętrze. Ale jeśli nie zabrałeś ze sobą całej dywizji pancernej, na twoim miejscu bym tam nie wchodził.
Znak powstańców.
A niech to. Masz jeszcze czystą wodę?
Taka ciekawostka. Mój pradziadek był w AK, więc widziałem ten symbol już nie raz.
Mam nadzieję, że niedługo będzie padać.
Nie! To ty nie rozumiesz powagi sytuacji. Jeśli nie uda nam się opanować całej Warszawy i nie utworzymy legalnego polskiego rządu, zanim zjawią się tu Rosjanie, Polska będzie stracona! To będzie koniec! Dlatego uderzamy dziś i jutro i każdego dnia!
Można?
A, pan Hawkins! Mam nadzieję, że zda pan relację z przebiegu zwycięskiej dla nas walki. Musi pan opisać światu to, czego dziś pan będzie świadkiem. Zdobędziemy ten cholerny budynek, a wtedy...
Snajper! Gdzie jest? Ktoś go widzi? Hawkins, widziałeś, skąd strzela?
Drugie piętro od boku budynku!
Jazda! Szybko!
Hawkins, na poddasze!
Snajperzy polują na nas z okien pasty!
Stamtąd go dostaniemy!
Wszyscy odejść od okien!
No i mamy snajpera. Ale nie snajper elita. Boże, jak się wkurzyłem. A, dobra. Okej. No to mamy snajper.
Patrz, na dachu! Widzisz flagę? On wzywa wsparcie! Strzelaj, Hawkins!
Kurna.
Haha! Nie ta flaga! Powinna być biała!
O!
Mam jednego! Załatwiony!
Snajper się zbugował. Dobra.
Jeszcze jeden gryzie piach!
Dobra, musimy się schować, widzowie. Taktycznie podejść.
Środek tarczy!
Policjon? Raczej nazistion. Jep. Środek.
Idziemy!
Wycofują się!
Za mną!
Tak jest! Mamy ich wszystkich! Hurra! Idźcie do diabła, gnoje!
To jest przykre, widzowie, że nawet tutaj kobiety musiały walczyć w powstaniu, ale jednocześnie też bardzo pozytywne, bo każdy chwytał za broń w tamtych czasach.
Dobrze, chodźmy i porozmawiajmy z Kozerą.
Dobra robota jak na reportera. Gdzie nauczyłeś się tak strzelać z karabinu snajperskiego?
W Hiszpanii. To długa historia.
Świetnie. Później mi opowiesz.
Zbliża się niemiecki konwój osłaniany przez pojazdy opancerzone! Dowódca chce widzieć wszystkich na dole!
Idziemy!
Nie ma kiedy odpocząć.
Zasadzka, hmm?
Rusz tyłek!
Ło, co to? Kurde, nie mogę nic zrobić. Jep, jep. Okej. No czemu ja wstałem? Ty durna postacio.
Czołg! Zbliża się! Ciężki sprzęt! A niech to! Znajdź jakieś butelki zapalające! Szybko! Ich brauche Munition! Gebt mir Deckung! Pośpiesz się, albo będzie po nas!
Angriff! Ich will, dass diese Position...
Hawkins, ruszaj się! Bierz te butelki!
Jest!
Gebt mir Deckung!
Dobra.
Ich brauche Munition!
Plum, plum. Plum.
Brauche Munition!
Rückzug!
Uciekajcie do swojego Hitlerka, szkopy! Udało się! Wycofują się! Dzięki Bogu!
Świetna robota! Nadszedł czas, żeby wreszcie zdobyć pastę! Niech każdy zdolny do walki uzupełni amunicję i przygotuje się do szturmu! 20 dni przelewania krwi nie pójdzie na marne!
To była pantera przy okazji, tak wam powiem. Butelka zapalająca i dup, i po czołgu. Klaudia, żyjesz?
Nie wiem.
Bo Klaudia się dzisiaj też generalnie, widzowie, źle czuje. I bardzo wam się poświęca, że... Bardzo się wam poświęciła, że tu jest.
Hawkins, dołączymy do szturmujących i proponuję, żebyś wybrał jakąś broń lepiej sprawdzającą się w walce na krótkim dystansie. To jest PPS, czyli pepesza. Niezła polewaczka, ale to szybkostrzelność kosztem celności. A to jest moja ulubiona broń. Winchester model 1912. Co wybierasz?
A wiecie co? Kontrol. Prawy kontrol. Wziąć pepeszę. Wiecie co? Weźmiemy sobie pepeszę.
Wolę pepeszkę.
Wspaniała maszynka do uśmiercania faszystów. Lampy próżniowe do radiostacji znajdziemy w pomieszczeniu centrali telefonicznej na trzecim piętrze.
Jestem z tobą.
Ale wiecie co? Karabin wolę sobie zamienić na to. Przez co bierzemy obydwie. Mamy tu coś? Nic tu nie mamy w tym barku. Mamy tu, ale ekwipunek mamy pełny. Kolejny symbol rysujemy.
Uwaga, żołnierze! Już czas! Wysadzimy ścianę i weźmiemy budynek szturmem. Będziemy oczyszczać piętro po piętrze, dopóki nie znajdziemy ich dowódcy i nie zmusimy hitlerowców do poddania się. Wszystko jasne?
Tak jest.
Tak jest.
Zrozumiano.
W porządku.
Kryć się! Teraz, teraz!
No to ruszamy.
Uważaj, do kogo strzelasz w tym dymie!
Aufstehen! Auf!
Rosyjska pepesza. Dobra, mamy jednego.
Jest problem?
Co?
To jest taki duży problem.
Nie słyszę cię.
Bo jest duży problem.
No, wiesz.
Że burza idzie i ja mam problem z... Tak wali, to przepraszam.
Ej. Dobra, mamy ci.
Za Polskę! Tędy! Pobiegniemy schodami na drugie piętro!
Dobrze. Po odcinku z Klaudią omówimy co i jak. Żeby nie było tego, że cały czas tylko streamujemy, bo na razie to jest stream za streamem. Uuu, kogoś w brzusio trafiłem, no cóż.
Jezu, było blisko!
Posiłki!
Droga zablokowana!
Po drugiej stronie jest klatka schodowa!
Ich brauche Munition!
Łeb mu odstrzeliłem.
Brauche ein Magazin!
Okej, mamy gościa. Się chłopak wykrwawił.
Oh nein!
Nine? Bardzo nine dla ciebie, typie.
Ich brauche Munition!
Nigdy nas nie pokonacie! Nigdy!
Jak się śmiesznie zbagował.
No to jazda!
I leżysz.
MG-42, kryj się! Leżeć! Trzymać głowy nisko! Zrób coś z tym KM-em!
Dalej, chłopaki! Już prawie wam się udało!
Dobra, teraz poszukaj jakiegoś radia!
Major Schmidt, General von Bach fragt nach Ihrem Status. Bitte berichten Sie. Ende. Gebt mir Deckung! Passt. Verstanden. Ende. Ich brauche Munition!
Mam!
Morowo! Musimy znaleźć jeszcze jakieś! Na następne piętro!
Brauche Munition!
Centrala telefoniczna jest bezpośrednio nad nami!
Dobra!
Ej, co? Żegnam pana.
Holt ihn euch!
Mam jeszcze jedno radio!
Świetnie! Jeszcze jedno i radio błyskawica znowu będzie nadawać!
Ich weiß, dass du hier bist!
Niech wszyscy zdatni do walki zajmą się oczyszczaniem pozostałych pięter. Musimy schwytać majora Schmidta, żeby to zakończyć.
Skończmy to, co zaczęliśmy!
Jestem z tobą, przyjacielu!
Zeig dich!
Ale ci Niemcy są łatwi. Nic dziwnego, że przegrali całą wojnę.
No dalej! Jesteśmy już prawie na samej górze!
A niech to!
MG-42! Tędy nie przejdziemy! Rozejrzyj się!
Haltet sie in Schach, Männer! Diese Position halten! Den Major beschützen! Ich weiß, dass du hier bist!
Ich kann ihn nicht sehen!
Dobra, mamy go.
Ich sehe ihn!
Szczerze nie ma coś co harcować na dziko.
Dobra, KM leży. Widzowie, KM leży.
Ich brauche ein Magazin! Brauche Munition!
Findet ihn! Bleibt wachsam! Findet ihn!
Mamy to.
Ostatni!
Świetnie! A teraz znajdźmy majora i niech to się skończy!
Findet ihn! Zeig dich!
Ich werde dich kein zweites Mal warnen! Zeig dich! Er ist hin!
Okej.
Kontakt! Ah!
Tak, masz kontakt z grobem.
Jesteśmy górą! Jeszcze Polska nie zginęła! Udało się! Udało się!